Ziemia łowicka to tereny historycznego Księstwa Łowickiego. Właśnie dlatego mieszkańcy tutejszych ziem nazywani byli księżakami. To region, który do tej pory zachował wiele lokalnych tradycji. Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę po ziemi łowickiej i wspólnie odkryjemy lokalny folklor. Poznawanie księżackiej historii i kultury zaczynamy od zwiedzania muzeum w Łowiczu. Na terenie muzeum w Łowiczu znajduje się miniskansen, w którym możemy zobaczyć dwie chałupy z osiemnastego i dziewiętnastego wieku, chałupy drewniane, kryte strzechą, tak jak tradycyjnie wyglądały chałupy na ziemi łowickiej. Cechą charakterystyczną łowickich chałup były bogato zdobione drzwi i okiennice. W środku możemy zobaczyć też, jak wyglądało typowe wnętrze. W izbach wciąż znajdują się drewniane meble, malowane skrzynie, piec kaflowy, a także tradycyjne dekoracje w postaci wycinanek i pająków. Jedna z chałup tworzy zagrodę zamkniętą, tak zwany okólnik, w skład której wchodzi też stajnia, obora i szopy gospodarcze. Takie miejsca to dla mnie przede wszystkim wspomnienia. Taką właśnie chałupę zbudował kiedyś mój pradziadek. Później mieszkali w niej moi dziadkowie. Ta chałupa jeszcze istnieje w jednej z wsi na ziemi łowickiej, a ja pamiętam ją z dzieciństwa, bo spędzałam w niej wakacje u dziadków. Chałupa była drewniana, co prawda nie była już kryta strzechą, bo strzechę zamieniono na dachówkę, ale wyglądała bardzo podobnie do tych, które można zobaczyć tutaj w skansenie. W salach muzeum znajduje się wystawa etnograficzna prezentująca między innymi jeden z najbardziej charakterystycznych elementów lokalnej kultury, czyli strój łowicki. O tym, jak powstają takie stroje, opowie nam twórczyni ludowa pani Teresa Kocus.
Strój łowicki, tak jak widzimy, jest dosyć bogaty. Może kolorowy zawrót głowy, można powiedzieć, bo to jest bardzo taki różno, różnokolorowy, ale powstaje właściwie z materiału lnianego. Jest sznurek lniany, tak zwana osnowa, a na tym jest właśnie tkane wełną. Tu mamy strój, który z wełny owczej, a więc tutaj od strzyżenie owiec, przygotowanie takiej wełny, farbowanie poszczególnych motków tej wełny jest z wełny. Tu jest bardziej współczesny już strój, lżejszy i troszeczkę z domieszką manilanu, czyli tych wszystkich składników współczesnych, których mamy w dostępności. Łowiczanki miały, bo można powiedzieć, że różne stroje. Tak jak my mamy w współczesnym świecie różne, na różne okazje, tak samo miały łowiczanki. Te łowiczanki właściwie z Księstwa Łowickiego, ze wsi, taki strój to był najpierw zaczynając od podstaw, to siany był len, Żeby oni mieli z czego wyprodukować materiały. Potem ten len był moczony i z tego lnu było produkowane płótno, bielone, tkane i to tak poszczególne etapy, tak jak dawniej bywało. I różnią się tym, że miały kilka takich, a więc te, co najbogatsze, najlepsze, najbardziej bielone to płótno, które wyprodukowane było samoistnie przez swoje gospodynie, było na bardzo szczególne okazje. I takich, takich ubrań, takich kostiumów, by można powiedzieć, każda gospodyni, no taka bogatsza, bo to wszystko zależało od majętności gospodyni, no to było ze cztery czy nawet pięć. Jeden strój, zaczynając od tego, to był ślubny, najpiękniejszy, który same sobie panny przygotowywały do tego ślubu. Potem drugi strój to był na takie wyjątkowe okazje, jak procesja Bożego Ciała, czy procesje w kościele. Natomiast kolejno był strój, który był na takie, na nieszpory, po południu na nabożeństwa szły kobiety. To był strój bardziej skromny, z jakąś tasiemką tylko kolorową przeszyte. Można być taki świąteczny, na takie różne okazje, wyjeżdżając gdzieś tam na jarmarki, na, na bazar. No i taki codzienny, codzienny ten strój, który był uszyty już z takiego surowego płótna, z jakimś fartuszkiem tylko, gdzie takie kobiety chodziły właśnie na pole, gdzie do żniw, do, do kopania ziemniaków. W Księstwie Łowickim strój na, właściwie to ma od góry do dołu takie linie, które właściwie w każdej parafii były inne. I tutaj w każdej parafii widzieliśmy, że ta jest z tej parafii, a ta jest z innej parafii. Niby się nie różniły, bo były tak samo te brążki, czyli linie z góry na dół, ale różniły się strojami, wielkością kwiatów. Właściwie kwiaty były te same, czyli róża, dominowała róża z, y, zawsze w towarzystwie jakichś drobnych kwiatuszków. Nigdy nie była sama, ale zawsze była, no tak jak bym powiedziała, z całym ogrodem albo z całą łąką, a więc to były i, i kwiatuszki, i niezapominajki, i lilie, i, i jakieś różne trawki, to co jest na łące, bo gospodynie brały temat z, z, po prostu z przyrody. Każda hafciarka ma swój styl. To są moje hafty, to są hafty mojej mamy, załóżmy, to już możemy to widzieć, prawda, to tak samo na tym Jaśku. Każdy ma swój, ta róża już jest inna, moja róża jest pełna, bardziej taka, mamy to jest taka wyszczuplona, a więc każda, każda miała swój styl i to trudno tak, żeby, no może jak jest odrysowana i chcemy, żeby to ktoś, kto akurat zamawia taką różę, żeby było w ten sposób, ale to zawsze coś swojego tam się dodaje. Strój męski tu jest w wieku na dwa lata.
A więc zaczynamy od spodni. To są spodnie, czyli tak zwane portki łowickie, też również tkane z wełny. To są z kolorów takich dosyć dwa kolory. Łowic, łowiczaki miały takie umiarkowane, że tak powiem, stroje, jednolite, a więc kolor yy, taki ostry, to jest ostry pomarańcz, podwójny, czyli dubeltowe tak zwane kolory u nas nazywamy, i zielone z paseczkami różnymi, a więc to są spodnie męskie. Yy, tu mamy tak zwany lejbik, czyli to jest yy, taki kubraczek. Z tyłu jest yy, plisowanka, plisowane tutaj. Do tego jest bielonka, koszula, koszula męska, wykładany kołnierzyk, zapinane z przodu i na to wszystko jest zakładany pas. Pas oczywiście w pasie, w takim samej tonacji jak spodnie. I do tego kapelusz. Kapelusz filcowy, obszyty taśmą. Oczywiście też widzimy róże, a więc dominujący kwiat łowicki.
Księżacka kultura to również bogate rękodzieło, między innymi rzeźby. Aby lepiej poznać tutejsze rzeźbiarstwo, udajemy się do Muzeum Ludowego w Sromowie.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Brzozowski. Jesteśmy w Muzeum Ludowym Rodziny Brzozowskich w Sromowie koło Łowicza. Muzeum założył mój tata i to było już pięćdziesiąt lat temu, a tutaj stoi gospodarz, który od pięćdziesięciu lat wita gości, czyli po prostu podaje rękę. Idąc do muzeum, można podejść i się przywitać z drewnianym gospodarzem. Tata, gdy był małym chłopcem, jeździł w odwiedziny do swojego wuja, który też był rzeźbiarzem. Ten wuj miał różne figurki, między innymi na małym pudełku stało dwóch grajków, które jak poruszyliśmy korbką, oni się poruszali. Dla małego chłopca to było coś niezwykłego i tata później, jak już był większy, próbował sam rzeźbić figury. I gdy tylko przybył tutaj do mamy w pięćdziesiątym drugim roku, pierwsze co zrobił, to ozdobił ganek, a później już zaczął myśleć o swoich figurach, które też miał nadzieję w przyszłości uruchomić. I te piętnaście lat rzeźbił figury w domu, w kuchni, gdzie mama gotowała, a później, gdy tych figur było bardzo dużo i już te figury były przygotowane do tego, żeby im zrobić mechanizm, pięćdziesiąt lat temu pobudował specjalnie dla nich duży budynek, żeby te swoje marzenie z dzieciństwa zrealizować i swój plan, czyli jak tylko przeniósł figury, przez kilka lat robił maszyny i urządzenia, które do tej pory poruszają figurami. Gdy byłem jeszcze małym chłopcem, próbowałem z plasteliny robić różne małe postacie, małych żołnierzyków. Dopiero gdy miałem około piętnaście lat, zacząłem pierwsze próby z figurkami z drewna. Na początku to były jakieś ptaszki, jakieś takie małe postacie, a już od trzydziestu pięciu lat rzeźbię figury, które można oglądać u nas w muzeum.
Początkowo rzeźbiłem figury, które gdzieś stały nieruchomo, ale już po śmierci taty zacząłem robić figury, i to czasem takie dosyć duże, które również mają swoje mechanizmy. Czyli zacząłem robić to, co robił kiedyś tata. I ciągle tych figur przybywa, także w sumie łącznie figur i taty, i moich jest już chyba teraz sześćset pięćdziesiąt, a większość ma mechanizmy, które w dalszym ciągu są poruszane. A drewno do rzeźbienia to najczęściej drewno lipowe. Właśnie taki mały kawałek drewna lipowego trzymam tutaj w ręku. Jeśli chodzi o rzeźbienie figur, to często pomysły brane są z naszej historii. Po prostu chodzi o to, żeby pokazać zwyczaje, obrzędy. Również chciałem pokazać postacie, które wykonywały różne zawody. Dlatego postanowiłem między innymi wykonać kołodzieja, wykonać rymarza, stelmacha, bednarza. To są postacie, które są naturalnej wielkości i one również mają mechanizmy i pokazują to, co się kiedyś robiło. Czasami, tak jak to robił tata, też pokazuję postacie z naszej historii. Między innymi rzeźbiłem do jednej ze scen króla Władysława Jagiełłę, ale ostatnio dosyć często pojawiają się postacie związane ze światem sportu. Między innymi jak tylko Adam Małysz zaczął odnosić karierę, od razu został dołączony do sceny. Później po zwycięstwie na olimpiadzie w Soczi został tutaj dołączony Kamil Stoch, ale jest też Kubacki, jest Żyła. W tym roku postanowiłem uczcić pięćdziesiątą rocznicę zdobycia złotego medalu przez Wojciecha Fortunę w Sapporo, ale w tym roku jeszcze był jeden pomysł, ponieważ ósmego marca zmarł mój tata i na tą dwudziestą rocznicę wyrzeźbiłem tatę w skali jeden do jednego, czyli tata siedzi i pracuje i w drugim budynku można tą postać obejrzeć. Tak wyglądał tata pod koniec życia, to też takie moje było marzenie, na które czekałem kilka lat, żeby to zrealizować. Jesteśmy w powozowni. Ten budynek był pobudowany w osiemdziesiątym piątym roku, żeby z okolic Łowicza yy, zakupić zniszczone zaprzęgi, zniszczone walanty i żeby tutaj dla pokoleń przetrwały. Mamy tych zaprzęgów dosyć dużo, w sumie udało się czterdzieści zaprzęgów łącznie z chłopskimi wozami zgromadzić i wyremontować.
W muzeum poza rzeźbami i zachowanymi powozami mamy możliwość zobaczyć też kolekcję strojów ludowych z różnych parafii oraz charakterystyczne dla ziemi łowickiej rękodzieło tworzone przez członków rodziny Brzozowskich. Hafty, obrazy pokazujące księżackie tradycje, wycinanki oraz pająki.
Pierwsze pająki do muzeum na otwarcie zrobiła moja babcia Franciszka, czyli mama mojego taty, która też była bardzo zdolna, bo oprócz pająków robiła wycinanki. Yy, niestety babcia kilka lat później zmarła i te pająki zaczęła robić moja mama, czyli zaczęła je robić synowa babci. Przez wiele lat mama robiła pająki, gdy pająk się niszczył, zaczynała po prostu robić go od nowa, wymieniała elementy, a Gdy mama robiła pająki, często żona chodziła i, i oglądała, jak to się robi, i zaczęły wspólnie robić. Gdy teraz już mama nie żyje, od prawie dwudziestu lat pająki do muzeum wykonuje moja żona, a mamy ich ponad trzydzieści, także każdy z pająków wisi pięć sześć lat i później zostaje jak gdyby od nowa zrobiony, żeby ciągle był kolorowy, żeby ciągle był jaskrawy. Kiedyś taka łowiczanka wymieniała pająk najczęściej raz do roku, najczęściej to było na Wielkanoc. No, u nas wymieniamy trochę rzadziej te pająki, ale u nas kontynuacja, jeśli chodzi o robienie pająków, wygląda w ten sposób, że zawsze synowa przejmuje robienie pająków po teściowej.
Jeśli chcemy poznać lokalną historię, nie możemy pominąć skansenu w Maurzycach, na którego terenie znajdują się zabytki architektury przeniesione z terenów całego Księstwa Łowickiego. Znajdują się tu całe gospodarstwa, chałupy, a nawet budynek szkoły. Łowicki folklor widoczny jest chociażby w bogatym rękodziele, obchodzeniu świąt i oczywiście w księżackich strojach, które do tej pory zakładane są na okazje takie jak chrzest, pierwsza komunia święta czy procesję Bożego Ciała. Ja również jako dziecko uczestniczyłam w takich wydarzeniach w łowickim stroju. Ziemia łowicka to miejsce niezwykłe, nie tylko na mapie województwa łódzkiego, ale na mapie całej Polski. To region, gdzie wciąż żywy jest lokalny folklor, a mieszkańcy ziemi łowickiej wykonują ogromną pracę, aby ich kultura przetrwała jak najdłużej.